W tym roku udało mi się namówić swoją rodzinę na wyjazd do Szwecji. Chcę to wykorzystać, żeby znaleźć jakieś nowe łowiska, popatrzeć na wody, których nie znam. Region, który mnie będzie interesował, to jest tutaj region między wielkimi jeziorami szwedzkimi, czyli jeziorem Vänern i jeziorem Vättern. Pokażę na przykładzie, jak, jak można szybko znaleźć i wszystkiego dowiedzieć się o wodzie, żeby ten wyjazd nie był tak w ciemno, żeby nie trzeba było zabierać wszystkich zestawów na wszystkie gatunki ryb, żebyśmy wiedzieli, czego możemy się spodziewać na miejscu. Na przykład zobaczmy sobie tutaj jezioro Unden. Jest między tymi dwoma wielkimi jeziorami. Ten, jak widać, teren jest dookoła pięknie zielony, dużo innych małych jeziorek, więc w razie czego będzie alternatywa. Zobaczmy, czego możemy się dowiedzieć o tym jeziorze Unden. Najpierw zaczynam poszukiwania od tego, czy coś może na polskich stronach znajdę, czy jest to na przykład w ofercie jakiegoś biura, może tam będą opisy, czyli Unden, jezioro. Zobaczmy. Nie widać, bo to na ogół od razu wyskakuje, że jest w ofertach biura. Więc zobaczmy, czego możemy się dowiedzieć na szwedzkich stronach. Czy wpisuję Unden Fiske? Jest, od razu wyskakuje jako pierwsze strona iFiske. Jest to strona, no, z której często korzystam, ponieważ na niej można się dowiedzieć zarówno o rybostanie jezior, jak i o tym, jak można kupić licencję, gdzie są slipy, takie podstawowe informacje. Proszę, na jeziorze Unden możemy, mamy informację taką, że gatunkiem dominującym jest okoń, szczupak, więc to już jest bardzo dobrze. Można również, jak widać, złowić Arctic Chara, więc bardzo fajnie. Są też jeziorowe łososie zapuszczone. Szwedzi uwielbiają to. Powiedzmy, że dla mnie jest to ciekawe. Zobaczmy, jak tam wygląda kwestia licencji. Fiske Permit. Jednodniówka sto koron, ale tygodniowa tylko trzysta, czyli to jest około sto czterdzieści złotych. Powiedzmy do przeżycia. Zobaczmy teraz na mapie, gdzie mamy slipy. Tu, w tej części jeziora można się slipować. Bardzo dobrze, no ja jakby jestem przekonany. Teraz wszystko w rękach mojego syna, żeby szybciutko znalazł tutaj nad tym jakieś lokum dla nas. No i możemy jechać.
Teraz przyszła kolej na mnie, żeby znaleźć domki nad jeziorem Unden, więc wpisuję Unden Stugor, bo Stugor są to po szwedzku domki. Wchodzę na stronę i mogę się zorientować mniej więcej, w jakich są cenach i dla ilu osób. Nas, nas interesuje dla sześciu osób domek, ponieważ jedziemy na wyjazd rodzinny i chcemy mieć wygodę, dlatego szukamy czegoś. Tutaj mamy apartament z kuchnią, mamy bardzo dużo miejsca w salonie, każdy ma swoją sypialnię, więc akurat na wyjazd rodzinny to jest ważne, żeby każdy czuł się komfortowo. Polecam też przełączyć na język angielski lub przetłumaczyć na polski za pomocą Google'a. I tutaj możemy się zorientować, że ceny są to mniej więcej w sezonie właśnie mniej popularnym trzy tysiące koron, a w sezonie bardzo popularnym cztery i pół tysiąca koron. Tutaj niżej mamy wszystkie szczegóły, jeżeli chodzi o tą ofertę. Domki możemy też znaleźć dużo tańsze, jeśli będziemy szukać ich z kilkumiesięcznym wyprzedzeniem. Wtedy, jeśli ludzie nie szukają, możemy naprawdę natknąć się na super okazję. Tak samo jak na dobrą okazję możemy wcześniej natknąć się na Stena Line. Są to właśnie promy, którymi my będziemy jechać i udało mi się w grudniu znaleźć prom z minus pięćdziesiąt procent do ceny, więc była to super okazja, której nie mogliśmy odpuścić. Tutaj widzimy, że mamy minus dziesięć procent, samochód plus kierowca do końca lata, jest to naprawdę fajna oferta. I jeśli będziemy szukać, będziemy zdeterminowani, żeby znaleźć coś dla siebie, na pewno w bardzo dobrych cenach możemy podjechać do Szwecji. Wydaje mi się, że warto zainteresować się trochę wcześniej ofertami, jeśli chodzi o domki czy o promy, ponieważ wakacje w Szwecji nie muszą być wcale droższe niż w Polsce, a czasami nawet wychodzi, że są tańsze.